Siema, witam na kanale moich podróży fotograficznych. Dalej zwiedzam Dolinę Valbony w Albanii i chyba właśnie znalazłem coś ciekawego.
O, tutaj jest rzeka. Wodospadu nie ma. A nie, jest wodospad. Super wodospad. Tylko nie wiem, jak się dostać na drugą stronę, bo wodospad jest po drugiej stronie rzeki. A nie chce mi się moczyć butów. No, możliwe, że się uda przeskoczyć po kamieniach, które są tu, na drugą stronę. I wtedy będę mógł z prawej strony dojść do wodospadu i zrobić tam zdjęcia. Udało się przejść na drugą stronę po kamieniach. Na szczęście są tu krzaki, więc można się było przytrzymać tych krzaków tutaj, żeby się nie ześliznąć z kamieni. Udało się przejść nie mocząc butów, także jestem na drugiej stronie. I zrobię fajne zdjęcia zaraz. Aż szkoda, że nie mam modelki ze sobą, bo miejscówka idealna na fotosesję. I nawet nie jest zasypana śmieciami.
No, spróbuję zrobić foty z długą ekspozycją. Chociaż nie mam filtra N D, ale może coś się uda. Podszedłem jeszcze bliżej wodospadu. Podejrzewam, że będą jeszcze lepsze ujęcia, chociaż tutaj już trochę chlapie woda. Więc nie chcę zamoczyć aparatu.
Bardzo fajne miejsce. Aż szkoda opuszczać.
Po zwiedzeniu Doliny Valbony wróciłem na kemping zjeść dobry, smaczny obiadek i chwilę pogawędziłem z jednym panem, który pracuje na kempingu. Zapytałem go, jak nazywa się wodospad, który znalazłem, bo w Google Maps nie ma nazwy i nic w ogóle w internecie nie znalazłem na temat tego wodospadu. Na co on mi odpowiedział, że wodospad nie ma żadnej nazwy i ludzi, ludzie, którzy, znaczy lokalni ludzie, którzy tam mieszkają w okolicy, też w żaden sposób nie nazywają tego wodopadu, wodospadu, tylko po prostu na niego mówią wodospad. Więc sobie pożartowałem, że ja mogę nazwać ten wodospad w jakiś sposób i że mogę na przykład swoim imieniem go nazwać, na co facet się roześmiał i powiedział, że czemu nie. Więc stwierdziłem, że tak też zrobię i dodałem go w Google Maps. I po jakiejś godzinie przyszedł e-mail z Google'a, że moja zmiana w mapach została zaakceptowana. Także <laughs> mam teraz wodospad ze swoim imieniem w Albanii.